Siema, to szybki poradnik, jak zrobić trio Last Wisha. Będziecie potrzebowali jednego Warlocka, jednego Tytana, jednego Huntera, albo jednego Warlocka i dwóch Tytanów. Najlepszą opcją jest jeden Warlock i dwóch Tytanów, ale jeżeli ktoś bardzo napiera, żeby iść Hunterem, może nim iść. Odnośnie pancerzy, bardzo, ale to bardzo polecam pancerze z Transcendent Blessingiem. Jeżeli nie wiecie, czym on jest, jest to mod zwiększający obrażenia w Śniącym Mieście, którego możecie zdobyć za wyzwanie od Petry. Pierwszy encounter Kalli. Są dwa sposoby. Albo robicie normalnie, czyli każdy przejmuje inny symbol i potem po prostu się chowacie do drzwi po każdym mini damage phase, albo jedna osoba stoi na plejcie i w momencie, kiedy Kalli stojącej na środku zniknie tarcza, inna osoba przyczepia jej anarchię do twarzy. Najlepsze loadouty? Dwa slagi i anarchia, albo fuzyjki. Drugi encounter Shuro Chi. Nie ma tutaj nic super skomplikowanego. Weźcie sobie elementy, niech jedna osoba będzie miała Worldline'a zero na podorędziu. No i co? No i slagi, najlepiej Heritage i coś do czyszczenia. Możecie się swapować gilotyna z gulem, żeby mieć to czyszczenie. Salvager Silo też jest spoko. No i tak zaczynacie normalnie, wiecie, zabijacie moby, czyścicie kryształy, bijecie ją, znowu zabijacie moby, czyścicie kryształy, bijecie ją i potem dochodzicie do puzli. I teraz tak, musicie we trójkę wziąć cztery plate'y, tak? Więc musicie po pierwsze bardzo dobrze pamiętać, kto gdzie stał. Po drugie, są trzy sposoby, żeby przejąć dwa plate'y naraz. Jeżeli plate'y są zaraz obok siebie, w jednej linii prostej, nie na skos, tylko w jednej linii prostej, możecie po prostu przesajdować jednego. Czyli zaczynacie sprintować i od razu robicie slajda. Na spokojnie wylądujecie drugim, jeżeli macie około sześćdziesiąt mobility. Drugi sposób, jeżeli dwa plate'y są na skos, używacie lamentu, blokujecie, podskakujecie, robicie lewy przycisk myszy. Powinniście wylądować idealnie na drugim plejcie. Trzeci sposób to są plate narożne, czyli jak jest jeden plate, plate, którego nie musicie przejmować i drugi plate do przejęcia w jednej linii. Wtedy trzeba wziąć worldline'a i to jest bardzo ważne, żeby najpierw stanąć na plejcie, cały czas sprintować, zrobić obrót dookoła siebie o trzysta sześćdziesiąt stopni i dopiero potem użyć prawego przycisku myszy. Dlaczego? Ponieważ jeżeli nie zrobicie obrotu, pierwszy plate, na którym byliście, się nie podniesie, czyli nie będzie zaliczony. I to w sumie tyle. Powtarzacie to samo trzy razy, macie zrobiony encounter. Trzeci encounter Morgeth, nic trudnego, tak naprawdę to jest jeden wielki damage check. Co potrzebujecie w tym sezonie, czyli w sezonie zgubionych? Najlepiej wziąć one K, Null Composure i coś do czyszczenia na kinetyka. Albo oczywiście one K i Cartesian Coordinate, jeżeli macie jakieś fajne. Tutaj będziemy używać glitcha, który pozwala podnieść więcej niż dwie kulki. Mogą go używać Tytani na voidowych drzewkach i Hunter na środkowym arku. I teraz tak, pierwszą kulkę musicie sobie zresetować, czyli podnosicie pierwszą kulkę, cofacie się pod most i tam pod mostem na tym rusztowaniu możecie sobie z-, zrobić Joining Allies, czyli zresetować całkowicie kulkę. Dwie pierwsze kulki po lewej i po prawej stronie podnoszą obydwie postacie, które mogą sobie podnieść więcej niż dwie kulki, czyli albo Hunter, albo Tytan. Najlepiej jest, tak jak mówiłem wcześniej, na dwóch tytanów, dlatego jeden ten podnosi z jednej, drugi z drugiej. Warlock w tym momencie, jak kogoś złapie, to ratuje tę osobę, potem sobie zabijacie yellow bary, bo jak wiadomo, jeżeli nie zabijecie yellow barów, to nie odpali się kolejna faza. Jak sobie spokojnie zabicie yellow bary, pojawią się znowu kulki, Kulek nie dotykacie, olewacie na razie, czekacie, aż kogoś złapie. W tym momencie osoba, która nie ma staków, powinna podnieść oko Riven i czekać, aż kogoś złapie. Jak tylko kogoś złapie, powinna go uwolnić. Osoba, która w tym momencie nie będzie miała żadnych staków, podnosi kulki, które są blisko was, a osoba, która będzie miała dwa staki i może odpalić ulta, żeby zebrać kolejne dwie, powinna to zrobić. Następnie zabijacie znowu yellow bary, no bo chcecie sprogresować encounter. I ostatnią kulkę podnosi osoba, która ma cztery staki siły pochwyconych. Następnie robicie damage phase. Jeżeli macie wystarczająco dużo depsa, zabijacie go i przechodzicie do Vaulta, jeżeli nie, no to nie i zaczynacie od nowa. Przed wami Vault. Vaulta w zasadzie robicie dokładnie tak samo jak normalnie, czyli trzy osoby czytają i te same osoby, które czytają, po prostu biegają z kulkami. Jedyną ważną zmianą jest to, żeby calloutować do siebie, czy zaraz po podniesieniu kulki respi się u was rycerz, bo jeżeli się respi, to inna osoba, która jest w tym momencie nie zajęta niczym, będzie musiała przerotować do waszego miejsca, żeby zabić rycerza, żeby nie było wipe'a. Pamiętajcie, że po każdej trzeciej podniesionej kulce na fazę respią się trzej rycerze. Oni się respią jeden po drugim, to nie jest tak, że oni się respią naraz, więc po prostu skolautujcie, gdzie się respi pierwszy. I on będzie po prostu priorytetem. I tyle, Riven przed wami. Wielka Riven, nic trudnego tak naprawdę, robicie ją na oczy. Jeżeli nie potraficie robić na oczy, to jest najlepszy moment, żeby się nauczyć. Jedna osoba idzie sama na kryształ, dwie osoby idą razem na drzewo. Osoba na krysztale będzie musiała sobie radzić praktycznie cały czas sama i ma dwie opcje: albo będzie sobie sama odpalała windę, co jest dosyć całkiem trudną sztuką, albo będzie po prostu się teleportowała z powrotem na górę przez Joining Allies przy ścianie. Raczej każdy ją zna. Chodzi o to, co się używa przy e, cheesowaniu Riven. Encounter przebiega dokładnie tak samo jak przy Riven na oczka. Oprócz oczywiście tego, że jesteście w pokoju solo albo we dwójkę, totalnie niczym się nie różni. Jedyne, co może mi przyjść do głowy, to jeżeli nie zbijecie Riven przy dużym damage phase na, na samej górze, musicie zejść na sam dół niebieskiego kryształu i odpalić obydwie windy, inaczej nie będziecie mogli sprogresować encounteru. Zanim zejdziecie na dół po stronie kryształu, pamiętajcie, żeby nie zabijać wszystkich mobów, bo jeżeli zabijecie wszystkie moby i odpalicie drugą windę, zacznie wam się stakować Creeping Darkness. Nie zdążycie na plate'y dojść. Po prostu umrzecie. Więc pamiętajcie o tym, żeby nie wybijać wszystkich mobów, zanim nie odpalicie wszystkich wind. Queenswalk jest częstą zmorą low-manów, ponieważ tutaj dużo zależy od szczęścia. Najłatwiej jest to zrobić w taki sposób, że pierwsza osoba, która zostanie wybrana, po prostu daje się przeteleportować, a następnie dwa razy przedłuża osobom w realnym świecie buffa. Najłatwiej jest to zrobić na finishery, czyli zostawiacie osobie z kulką na jednego moba na finishera, czyli z tą taką małą kulką nad głową, po czym osoba z sercem przy około czterech pięciu sekundach podchodzi do niego i trzyma G. W momencie, kiedy wypuści on kulkę, od razu wykona finishera, a gra cofnie go do momentu, gdzie tą kulkę wypuścił. Kilka takich wartych do zaobserwowania mobów, które łatwo jest zostawić na dużej ilości H P, to duży boss w pierwszym pokoju, phalanx w drugim pokoju, phalanx na platformie nad palącą podłogą, rycerz w wolcie i dwóch phalanxów w dwóch tunelach na wolcie. I to tyle. Gratulacje, zrobiliście Trimę Last Wisha.
Ja pierdolę.
Pierdolę.